Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Okrąg o środku S1 o współrzędnych 2 i 1 i promień R oraz okrąg o środku S2 o współrzędnych 5 i 5 i promieniu 4 są styczne zewnętrznie. Wtedy zaznaczmy sobie tę sytuację w układzie współrzędnych. Oś X, oś Y. Tutaj mamy S2 o środku w punkcie 5, 5, czyli 5 na X, 5 na Y. To jest nasz środek. I promień ma 4 jednostki długości, czyli mniej więcej dotąd, dotąd, dotąd i dotąd. No i mamy gdzieś drugi okrąg o środku w punkcie 2 i 1. Raz, 2, 1 gdzieś tutaj. No i zobaczmy, one mają być styczne zewnętrznie. Mają być styczne zewnętrznie. I teraz wiemy, że promień tego większego okręgu ma 4 jednostki. Tutaj mamy 4 jednostki. No to mamy znaleźć promień tego mniejszego okręgu, oznaczę go przez x. Jeszcze oznaczmy współrzędne środków. S2 ma współrzędne 5 i 5, S1 ma współrzędne 2 i 1. Teraz obliczmy, jaka jest odległość z S1 do S2 ze wzoru na długość odcinka, czyli to był ten pierwiastek. Bierzemy 5 odjąć 2 do kwadratu, czyli ze wzoru na długość odcinka, dodać 5 odjąć 1 do kwadratu. Czyli otrzymamy, tutaj będzie 5 minus 2, czyli 3 do kwadratu, dodać 5 odjąć 1, czyli 4 do kwadratu. Mamy zatem 9 plus 16 pod pierwiastkiem, czyli pierwiastek z 25, czyli 5. Skoro odległość między środkami to jest 5 jednostek, a promień jakby wykorzystujesz 4 jednostki, to nasz x musi być jedynką, gdyż x plus 4 daje nam odległość S1, czyli S1, S2. S1, S2 to się równa u nas x dodać 4, a ponieważ S1, S2 policzyliśmy, czyli 5, to się równa x plus 4, czyli x to 1. Odpowiedź A, promień ma długość 1.